Okej, a więc na wstępie chcę tylko powiedzieć, że cały ten materiał to wycinek z mojego urodzinowego streama, na którym otwierałem 16 skrzynek. Wiecie, 16 urodziny, 16 skrzynek. Przepraszam za to, że dźwięk i obraz nie są w najwyższej jakości, no ale niestety nie mogłem tego poprawić. Ale mimo wszystko myślę, że materiał przyjemnie się ogląda. A, no i dodam jeszcze, że w pewnym momencie tego openingu stało się coś niesamowitego. Polecam oglądać do końca. Hej, cześć, witajcie, jestem Da Mian i witam was bardzo serdecznie w openingu urodzinowym. Dzisiaj są moje urodzinki, 6 maj, tak. Dziękuję wszystkim za życzenia, którzy już pisali w komentarzach, nawet wysyłali do mnie na PW. Niektórzy widzowie i na Facebooku, naprawdę mega dzięki, naprawdę się nie spodziewałem. To było bardzo mega miłe. Także no co, my dzisiaj otwieramy chromatrójeczki. Będę tutaj spoglądał też w prawo, tutaj mam czat. Też masz dziś urodziny, on to wszystkiego najlepszego, Kaka. Swoją drogą Kaka to jeden z moich ulubionych piłkarzy, w sumie mój najbardziej ulubiony. Ale dobra, to jest nieważne. My dzisiaj otwieramy urodzinowe skrzyneczki, jako że kończę dzisiaj 16 lat, to właśnie 16 skrzyneczek i zaczynamy od StatTraka, czy jednak... Dobra. No niestety Atlas. Mogło być zdecydowanie lepiej. Mogło być zdecydowanie lepiej. Ale no co, no nie będę wybrzydzał. Atlas na urodzinki, mam grać SG-kiem, okej. Zobaczmy, co tam leci dalej. O. Dzięki za życzenia. Obrzyn Fubar. Fubar to jest chyba jakiś taki bogaty gość, który ma konto na Steamie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Wiem, to chyba Fubar przez O. Nie, to jest założyciel CS:GO Double. O, dokładnie. Dzięki za życzenia w tym momencie na czacie, które są. Biolek. MP9. No to ten skin nawet nie jest taki brzydki, może być. Zaprawiony w walkach. Gdzie to jest paździerane? Dobra, może tu... No dobra, trochę jest. Okej, dobra. Naprawdę chyba będzie bardzo słabo, jeżeli wylecą nam same takie niebieskie itemy. Nice. Please flock. Aug. Miozia. Zobaczmy, jaki to jest stan. Na pewno nie będzie, chociaż ja mam włączone lekko używany. No proszę. Już jakiś lepszy itemik. Okej. Znowu blisko, ale niestety. Nawet tego statraczka nie ma. Co mamy dalej? Zobaczmy, co będzie właśnie w tej skrzynce. W sumie fajnie by było, jakbym trafił tego P250 Asimowa, bo to jest na pewno ładne. W ogóle ten UMP mi się mega podoba. Także szkoda, że nie trafiłem jakiegoś innego różowego skina. Dziękuję za wszystkie miłe słowa, które lecą w tym momencie na czacie. Naprawdę <laughs> mega fajnie się czuję. W ogóle Dawidek siema.
Fubar. Okej, dobra. CS:GO Double. Miło, że wpadasz do mojego ekwipunku. Chociaż mogłeś być czymś innym. Oj, no, skaucik. Skaucik nawet spoko. Jakby był jakiś dobrej jakości, to okej. Zaprawiony. No, te. Ech, coraz mniej tych skrzynek. W ogóle tutaj tak fajnie się te itemy ułożyły. Wszystko jest zapełnione. Na początku był jakiś różowy. O, był ten UMP. Wiolek. Nie, nie wypadła mi kosa. Słaby spoiler. Dobra. UMP, dawaj. Spectre, no niestety. <laughs> Fubar jest zaprawiony. Weźmy sobie teraz może przedostatni kluczyk i przedostatnią skrzynkę. Jak to robi jeden ze znanych streamerów. No ale to nam nie pomaga. Dalej mamy Fubara. Co jest z tym Fubarem? Chyba muszę na tym CS:GO Double grać. Coś mi się wydaje. A. No oprócz tego fajnego itemu, fajnego auga nic nam na razie nie wyleci, chociaż te. Trzy skrzynki, trzy skrzynki nadziei. Nie, więcej tych skrzynek. Cztery. Czemu mam tu trzy skrzynki? A dobra, to będę musiał jedną dokupić. Cztery skrzynki nadziei i StatTrak? No okej. Jakbym to trafił pierwszego dnia, to pewnie coś tam jeszcze by było warte. Bo te StatTraki tak nie leciały. Ale to pewnie znowu jakaś lekko używana. Okej, dobra. Nie ma tragedii. Trzy skrzynki do końca. O, CZ-ka. No, już lepiej. Zdecydowanie lepiej. Ta CZ jest ładna całkiem, nie powiem. Zobaczmy, jak to wygląda. Lekko używana. Nie ma tragedii. Może jeszcze nawet na koniec jakiś kontrakcik zrobimy, czy coś w tym stylu. Atlas. No więc co, no zostaje mi jeszcze jedna skrzynka, którą muszę sobie dokupić, bo jej tutaj nie mam. Także wait a minute. Rynek Steam, Chroma Case 3. O, troszkę staniała nawet. No to czemu by nie? No i tej skrzynce musi być kosa. Gaben zaczaruj, żebym specjalnie wtedy nie kupił. Gaben zaczarował, żebym specjalnie wtedy nie kupił tej skrzynki, tylko właśnie ją teraz w tym momencie. AUG jest Factory New? A, no może jest Factory New, dobra. Wiem. Za chwilę to zobaczymy. Dobra, mamy Chroma Case 3, no i w tym momencie kosa. Cześć, Grac. Ej, mam pomysł. Może mój brat otworzy tam ostatnią skrzynkę. Przed chwilą mi to wszedł. Czekajcie.
Ja coś?
A few moments later.
Nie powiem ci, jaki jest tort.
Ale dobra, ale proszę mi nie obrażać tutaj moich widzów, jak coś.
Hejo!
To jest mój brat. To jest mój brat, teraz go widzicie. Dobra, masz tutaj słuchaweczki.
Und.
Dobra, tu masz myszkę, nie? Musisz kliknąć na tą skrzyneczkę. Naciśnij tutaj. Nie z tej strony, musisz z tej lewej strony kliknąć. Ten lewy przycisk. Dobrze? Kliknij jeszcze raz. Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, może ja ci pomogę. No, teraz naciśnij. Tutaj ten guziczek. <laughs> Jak ty to zrobiłeś? Ej. Nie, to nie jest ja coś, to jest Gracuś. Dobra, czekaj. Dawaj, gotowy? Dobra. I użyj klucza, tu musisz czekać i naciśnij znowu jeszcze raz, dawaj. I teraz musi być kosa, nie? Robisz kosę? Dawaj. No, puść. Dobra, i nie patrzymy, zamknij oczka. I nie patrzymy, nie? I wpada kosa. Co? Co? Co zrobił? Gracuś! Kocham cię! Kocham cię! Co zrobił? Gracuś! Co? Co zrobił? Co? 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 Aż ci dam buziaka, nie? Ej, kocham cię, mały. Co? No nie! Ej, najlepszy prezent na urodziny, nie? Jezu, Gracuś! Co ty zrobiłeś?
Mam drugi prezent, choć nie powiem.
Masz drugi prezent? Słuchaj, jesteś...
Chodź, to cukierkowy.
Nie. Co zrobił? Mama, zobacz, trafił Gracuś.
Musiałem jakoś.
Co on zrobił? Ostatnia skrzynka.
Żeby nie podejrzał tortu.
Przegrał?
Nie, kosy trafiłem.
Nie! Kosę trafił. To dobrze!
I to złotą.
Dzięki, mały.
Kosa jest dobra?
Tak.
To najlepsza.
Dobra. Dobra,
I to taką nożykiem.
teraz możecie mnie zostawić na chwilkę. Wow! Gracjan, kocham cię.
Goody, teraz powinien swojego brata nosić na rękach, ty.
Ej, ostatnia skrzynka, nie? OMG! OMG!
No, to już wiesz, co zrobić ze swoim bratem.
Powiem tak. Kocham go. Kocham mojego brata. O Boże. Nieważne, ile to jest warte, ja będę tą kosą grał forever. Oh my god.
Kupuj tak, napisz od Gracusia.
O Boże. Factory New!
O Boże, ty warcie.
Pierwsza kosa w moim życiu. Gracjan? Powiem wam, to był najlepszy pomysł. A ja nie wiem, ja myślałem, że sobie go przyprowadzę, nie otworzę jakiś niebieski item. OMG! Co w tym momencie on zrobił, nie?
Gracjan! A ja go chyba zaproszę jeszcze kiedyś na jakiś opening, nie? Ej, właśnie, jest drop. Ktoś mi tu napisał, żebym z Gracjanem wszedł na drop i zagrał na koblu. Trafił jakiegoś Dragon Lore'a wtedy.
To jest Damascus Steel, tak?
W Factoryniu, StatTrak.
Sam Minimal Wear bez StatTraka Blue 372 tysiące. Za StatTrakiem Field Tested 388.
Także tak się niech nazywa ta kosa. I dobra, jeszcze zobaczmy sobie w ustawieniach wysokich. Ustawienia wideo. Mam tutaj takie pod grę ustawienia, nie? Moduł tekstur, efektów. A więc tak prezentuje się ta kosa w ustawieniach wysokich. Jak widzicie, wygląda teraz naprawdę o niebo lepiej, no i jest naprawdę bardzo ładna. Ja myślę, że raczej będę z nią grał, no bo to jest taka w sumie trochę pamiątka. Może tam kiedyś będę chciał ją sprzedać, no ale nigdy nie wiadomo. No i ogólnie cena tej kosy to jest prawie 500 euro. Tak właśnie sprawdzałem na tych różnych stronach, bo nie da jej się dostać na rynku Steam. No, także wow. A więc jeżeli chcielibyście jeszcze kiedyś jakiś opening z moim bratem, z Gracjanem, no to możecie zostawić łapkę w górę i suba na kanale. Także, no co? Ja już się dzisiaj z wami żegnam. Siema!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care at all. You've been out on.